Dzień dobry, nazywam się Szymon Bumiela. E, startuję na stanowisko przewodniczącego samorządu szkolnego. E, chodzę do piątej klasy. Mm, Interesuję się e, sportem, e, historią i lubię grać w Minecrafta, jak pewnie każdy. E, nadaję się na to stanowisko dlatego, że jestem prawdomówny, e, znam zainteresowania uczniów, wiem, czego im potrzeba.
Dzień dobry, nazywam się Zuzanna Bielecka i jestem nowym uczniem w tej szkole. Y, Moimi, moimi zainteresowaniem jest sport. Moim marzeniem jest zostać w przyszłości piosenkarką. Y, Najbardziej lubię zbierać monety. Moim ulubionym przedmiotem jest W F. Po- W poprzedniej szkole bardzo dobrze się uczyłam. Ona mieściła się w Warszawie. Moimi oczeki- oczekiwaniami so, jest to, że, y, żebym miała dobrych kolegów i koleżanki. Dziękuję za wysłuchanie mnie.
Dzień dobry, nazywam się Jan Kowalski. Chcę y, dostać się do państwa gimnazjum, ponieważ jestem dobry w nauczaniu. Y,
W Państwa gimnazjum oczekuję uzyskać wysoką średnią i chciałbym mieć w przyszłości dobrą pracę. U Państwa jest możliwość rozwo- rozwoju zainteresowań yy, i są skuteczni nauczyciele. Jest bezpieczeństwo w szkole.
Cześć, nazywam się Julka, mam dwanaście lat i chodzę do szóstej klasy. Bardzo lubię malować i uwielbiam zwierzęta. E, e, uwielbiam aktywnie spędzać czas. Mo- moim marzeniem jest zostać e, malarką i zarabiać dużo pieniędzy. Bardzo nie lubię w ludziach, e, jeżeli obgadują kogoś i pochopnie osądzają. E, brałam udział w wielu konkursach plastycznych i wiele z nich wygrałam. E, może chcesz dzisiaj przyjść do mnie na obiad?
Nasza klasa jest najlepsza w szkole. Mamy dobre wyniki w sporcie i w nauce, a przede wszystkim nasza szkoła jest najlepsza w okolicy. I tak podsumowując, powiem Ci, że w naszej klasie możesz, możesz znaleźć dużo znajomości, dobre wyniki w nauce będziesz miał.
Będę aktywny na lekcji, będę chodził na dodatkowe zajęcia z historii. Zamiast dwóch godzin grania poświęcę jedną godzinę na naukę historii do momentu poprawienia oceny.
Czy co wy na to, rodzice? Czy może tak być?
Podsumowując to, co powiedziałem do tej pory. Ważne jest to, żebyśmy dokonywali zawsze profesjonalnych autoprezentacji. Bo jeżeli nasza autoprezentacja będzie profesjonalna, to będziemy zawsze przekonywujący i łatwiej będzie nas przekona- nam przekonać naszych słuchaczy do naszych racji.